Hello everybody. <laughs> Wyszedłem. Coś nie przychodzą mi powiadomienia. Ja zaraz odpiszę Borysowi. Bo ja dopiero co ustawiłem premiera, słuchajcie, i dlatego. To moja wina. Nie kliknąłem. Idę do garażu, słuchajcie, muszę znaleźć kliny. Także najpierw odpiszemy Borysowi, bo ja jestem z wami i jestem na live'ie od razu. Na premierze. Sekunda pięć. Dobra, słuchajcie, kliny potrzebuję i potrzebuję nakolaników, bo nie wiem, czy są na samochodzie, a jak już jestem tutaj, to, to dobrze by było sprawdzić, czy nie mam ich przypadkiem w garażu. Rafał, zamknij drzwi. Jest chłodno, ale nie jest tak chłodno, słuchajcie. Dzisiaj mamy plan położyć jak najwięcej. Dzień dobry jeszcze raz. Słuchajcie, stacja benzynowa zaliczona. Zaopatrzyłem się w donatsy. Wziąłem dla chłopaków też batoniki, bo dzisiaj trochę chłodno, powiem wam szczerze, to osłodzę im życie. Mamy plan. Mamy plan doskonały dzisiaj na te patio. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Będziemy tam wszyscy, więc kilka pierdół będzie na pewno ogarniętych. Będę was update'ował, słuchajcie, już z pola bitwy. Muszę się sam jeszcze obudzić. Mam chwilę na to. Zobaczymy się za chwilę, słuchajcie. I wtedy wam wszystko opowiem. Cześć. Potrzebna i wiaderko z wodą na pewno.
Tam jeszcze duża gąbka taka była.
Dobra, no będzie potrzebna więcej, więcej gąbek, słuchajcie. Więcej, więcej, bo ona się zużyje dosyć szybko. Więc mamy tutaj plan doskonały taki, że zacznę z tej linii i polecę w tamtą stronę. Tak jak widzicie, to nie będzie pół na pół, tylko będzie jakaś część odcięta z płytki i z tą częścią to nie wiemy, co będzie dalej robione, bo dużo waste'u tutaj powstanie, powiem wam szczerze. Bardzo dużo. Jeżeli chodzi o położenie, to teraz tak, ja będę się musiał wycofać tutaj do tyłu. Tędy, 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 tędy. Nie wiem jeszcze, jak to zaplanować, te płytki będą donoszone przez mur, czy jak. Zaprawa też będzie problemem. Ogólnie ten korytarz trochę mi, trochę mnie denerwuje, ale jakoś damy radę. Po prostu trzeba będzie skakać po tym płocie, mi się wydaje. Tam drabina, przejść tutaj, zrzucić. Gorzej z podawaniem płytek, będzie trzeba jednak przez ten dom prawdopodobnie przechodzić. Nie wiem jeszcze, jak to zrobimy. Albo wstępnie przygotujemy sobie na sucho płytki, o. I dopiero zacznę kłaść. Może tak lepiej. Może tak lepiej.
Tam dobrze wygląda?
No niby dobrze.
<laughs> Pomogę im trochę, nie?
No dzięki,
No zobacz.
to się ceni, nie?
<laughs> Nie no, bardzo fajnie wam to idzie. Słuchajcie, mam cztery płytki, ale rekord świata jest. No trzeba z czymś zacząć, nie? Więc wymyśliliśmy taki plan doskonały, że będę uzupełniał, jak będę wracał stamtąd. Albo jutro. Bo nie chcemy do sąsiada wchodzić, bo on taki nie do końca jest miły. Oni mają tu jakiś przetarg, jeżeli chodzi o to, czy on będzie mógł tą przybudówkę tu zrobić, bo oni nie za, za bardzo się zgadzają na tą wielkość tutaj i tą bliskość i ten brak światła za chwilę. Więc jest mały konflikt, więc muszę sobie z tym poradzić, proszę Państwa. Uwaga. Specjalne narzędzie mam! Nie ma lipy, słuchajcie. Patrz, co się dzieje. Ucz się. Oh my god. Kiedy, Rafał, kupisz sobie takie narzędzie do podnoszenia płytek? Kiedyś se kupię. Może Mikołaj mi przyniesie.
Za rok.
Za mało zaprawy. Trzeba poprawić. Dobra. Wypadł z tym. Widzicie, czego ja chcę uniknąć? Chcę uniknąć...
Pokaż tego papieru trochę.
Chcę uniknąć tego. Więc zaprawy musi być wystarczająco. I uniknąć takich, słuchajcie, kręgów w zbożu. Bo później się tutaj woda zbiera, a później przez takie elementy odparza płytka. Więc aby tego nie było, musi być więcej zaprawy. Wtedy ja wolę sobie dopukać ją, co wam zaraz pokażę, co już widzieliście pewnie wielokrotnie.
Co jest
I zaprawę jest wtedy równo pełno wszędzie.
Co to jest za płyn w ogóle?
Alright. No, dobra. Thank you very much. Sprawdźmy ją, jak ona się tutaj zbiega. Tu jeszcze potrzebuję strzała.
No, będzie dobrze, nie?
Będzie pięknie. Jak wszystkie tak będą, to będzie cudownie.
No, ale wyczyszczone tak mogą być, nie? Potem się przetrze jeszcze na koniec, jak będziemy wracać.
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Jest cudownie.
No.
I jest cacy, słuchajcie. Teraz wkładam krzyżyki, ustawiam, czy na pewno mi tu dalej wszystko gra. Lecimy dalej. Uśmiechnij się. <laughs> All I need. Wytrę wam oczko najpierw i pokażę wam, gdzie ja jestem. Jestem tutaj. A teraz muszę wrócić z powrotem. Także z, e, zostawiam ten pas tu pod nogami i po kolei będę się wycofywał. Także mamy wszystko, słuchajcie, już przygotowane, ładnie to wygląda. Pani się podoba. To jest najważniejsze, kawę nam zrobiła. I jak tylko wrócę, to lecimy z tym pasem i pach. Tak będzie. Do you want to join the Church of Pump? Widzieliście to? Tak, tak! Nie, nie jestem nienormalny. <laughs> Po prostu taki już się urodziłem. <laughs> Słuchajcie, kurde, jakoś dziwnie mnie obserwują dzisiaj. <laughs> To jest robota na powietrzu, tak odpierdziela, wiecie? Za dużo tlenu po prostu. <laughs> Jeszcze dwie płyteczki te zostawiamy, słuchajcie, bo ciężko w ogóle było operować. Adrian mi pomaga czyścić po tym całym moim układaniu, bo bałagan robię teraz. Więc jeszcze jedna, druga i wychodzimy tutaj jak najdalej, słuchajcie. Także niech się dzieje. O, włączyłaś się piękna, no super. My już jesteśmy tutaj, słuchajcie. Tu już jest położone, oprócz tych docinek, które są gotowe, ale to jutro. Poza tym jeszcze chwilę tu zostaniemy, bo już jest prawie czwarta. Ja myślę, że chociaż gdybyśmy położyli te dwa, trzy rzędy w tą stronę, to bezpiecznie będę mógł to wykończyć jutro, wykończyć to i zająć się tam schodkiem, bo też trzeba będzie to ogarnąć. Także jeszcze chwilę, zanim stąd wyjdziemy. Dobra? To jest chwila prawdy, słuchajcie. Da się to nagrać jeszcze? Hello! Pokażę wam coś, patrzcie. Haha! Mamy prawie patio skończone, zostało tylko dwie linie, nawet półtorej mógłbym powiedzieć. I spadek jest pięknie tam, i spadek jest pięknie tam. To kwestia tylko dołożenia reszty, bo nie mogliśmy po prostu. Masa pierdół została dokończona, listwy do... No, wyłączamy i spadamy. Słuchajcie, piękny progres. Dobry dzień, naprawdę to był dobry dzień. Jestem... Nie. A teraz? O, jest. Muszę zdjąć ten moje super... Jeszcze raz powtórzę. Jesteście tu, czy idziecie sobie? Słuchajcie, mam wrażenie, że bateria naładowana i tak się wyłącza, bo było zimno, więc...
Twoje właśnie.
Nie wiem, co tu jest grane, przecież jest sto procent baterii. Ludzie. Dobra, sprawdzian dla baterii. Czy ona się dalej będzie wyłączała? Ona chyba zamarzła w samochodzie, słuchajcie. Chciałem powiedzieć, że to był bardzo dobry dzień. I tyle chciałem powiedzieć. <laughs> Ale cały czas mnie rozłączała. Naprawdę zrobiliśmy kawał dobrej roboty, słuchajcie. Także ja się z wami już żegnam. Woda, pizza zjedzona, zamówiłem pizzę dla chłopaków sami. Dobra, tylko tyle. Kocham was. <laughs> Dzięki za suby, lajki. Trzymajcie tak dalej. Dzięki za lajki, komenty <laughs> i subskrypcje. Zobaczymy się jutro.